Hej, witam was kochani w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj koło decyduje, co mam zrobić w Wildcraft. Wiem, że miało być, yy, miało być porady z Wildcraft, no ale jak postanowiłam to mm, zobaczymy, może jutro będą porady z Wildcraft, albo ewentualnie, ale wydaje mi się, że zrobię porady jutro z Wildcraft, ale może ewentualnie jeszcze jakiś tutaj specjalny gość może do nas przyjdzie, więc zobaczymy. To już sobie ten tam zobaczę, jak mi będzie pasowało. A teraz intro. Okej, więc teraz wam coś pokażę. Więc tu mam takie koła. I to będą chyba tu. Więc najpierw sobie... Nie teraz, przepraszam. Bardzo fajna aplikacja, tam można koła. A więc tak, pierwsze, jakim zwierzęciem gram? Więc to... Mm, dobra, to cztery sekundy. Tam przejdziemy. O, dobra, mamy. Więc jakim teraz zwierzęciem gram? Zobaczymy. Proszę gepardem, proszę, albo wilkiem jak już. Tylko nie lisem, oprócz nie lisem, wszystko tylko nie... No dobra, rysiem. Też jest dobrze. Więc żeby nie zapomnieć, od razu zmieniam na rysiunka. Dobra, więc teraz kolejne koło. Co mam tutaj w kolejnych kołach? Co było tam na samej... Więc to zaraz usuwamy. Chcę koło usunąć. Tak, chcę to koło. Jak coś zrobimy, to usuwam to koło. Więc kolejny, jakiego mam peta? Zobaczymy, z jakim petem. Tutaj są tylko dwa, bo mam tylko dwa pety. Sate... Satenka. Co to jest satenka? Ale to jest za, sarenka, przepraszam. To jest sarenka, tylko wiecie, napisałam satenka, a w sumie to już nie wyłazimy, bo mam akurat teraz przy sobie tą satenkę. Ehm, no, więc tak. Co mam mieć? Co ma mieć mój zwierzak na głowie? Zobaczymy, losujemy. Zaraz zobaczymy, co mój zwierzak. Cztery. Więc zobaczymy, co to. Okej, więc sprawdzam, co to. Więc czwóreczka, rodzina tutaj. Tutaj mojego peta, Rebeka. I czwóreczka. Więc to będzie od góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli to będzie czwórka. Tamtej piątej nie brałam pod uwagę. Choć powinnam ją brać, tylko chodzi o to, że ja chyba dostałam tą, ten kapelusz. No i wiecie, już tak wyszło, że to muszę. No to trudno.
Nie mogłam tamtego, bo ja mam pięć, tylko akurat wylosowałam. Tak to bym jeszcze wpisała numerek pięć, tylko akurat y, wylosowałam w skrzyni wcześniej, no i wiecie, doszło mi, więc wiecie. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, że nie wszystkie były. Dobra, co ma na głowie mój pet? Czy mój skin ma być pro czy noob? Proszę o pro. Jak będzie pro, to zostawiam i go nie zmieniam. Bo jest pro. Moim zdaniem przynajmniej. Pro. Świetnie, nie no jak na złość. Dobra, więc najpierw wydaje mi się, że najbardziej noob jest podstawowy. Choć ja w nim chodzę, to jest ten. Nie no, najbardziej noob to jest po prostu wszystko podstawowe. Nie będę jakoś... O, to. No, jestem już pięknie podstawowa. Czyli noob. Ale jakoś wydaje mi się, że wygląd jakiegoś wielkiego znaczenia nie ma, no bo przecież wiecie. Mm, to nic nie daje, tak jak w Minecrafcie, że założysz diamentową zbroję i wiecie, czy nederytową. W jakim denie będę? Losujemy! No, ale to naprawdę jest po prostu to mnie... To jest wszystko jak na złość. Okej, więc zmieniamy sobie na dzikie. Dobra. A, to się nazywa dziki. No ale wiecie, dzikie, dziki to to samo praktycznie. Mm, zostawię to tam na jakim świecie grać. Co spróbować pokonać? Pokonać bossa? Dobra, teraz tak. Co spróbować pokonać? Tamto zostawimy sobie na koniec. Co spróbować pokonać? No wiecie, może mi się nie udać. Dobra. Nie wiem, czy to dwa guście to się wylosowało, czy co? Dwie wiewiórki. Dobra. Więc idziemy pokonać dwie wiewióry. Ale zanim pokonam, to zobaczę od razu, czy otworzyć skrzynkę, czy nie. Dobra, czy nie otwieramy. Wiecie, nie będę losowała, mm, czy wiecie, mm, jak to się nazywa, na jakim jakby świecie. No bo jeżeli uznajmy mi się wylosuje sawanna, to tam wiewióry nie znajdę. Przynajmniej nie widziałam nigdy na sawanie wiewiórek. No dobra, więc biegniemy. Oby to były wiewióry. No po prostu jak na złość to są króliki. Nie no, ale dobra. Pokonamy już te króliki. Jeden, nie chcę mi się więcej. Na mapie się prawda nie da. To są wiewióry. I to dwie.
Dawajcie wiewióry. Dobra, mamy wiewiórę jedną. A wiewiórę number two. Mamy. Hop. Więc spróbowałam pokonać i nawet mi się udało X D. Okej, więc teraz będzie, wydaje mi się, najtrudniejsze. Więc to usuwamy. Na jakim świecie gram najpierw? Dzikie dżungle. I teraz oby było nie pokonać bossa, bo ja nie pokonam go. Ja będę musiała chyba przyspieszyć. Tam było dzikie dżungle. O nie. Jeszcze raz muszę to zrobić. Przepraszam. Czy dzikie dżungle i czy pokonać bossa, czy tak, czy nie? Nie pokonać! Dobra, więc po prostu gram na dzikie dżungle. Myślę. Przez dziesięć do dziesięciu minut? Okej. Nie bardzo bym chciała wam zrobić niespodziankę, że może ktoś mnie zna. Fajnie by było, gdyby ktoś mnie znał. I bym go spotkała. Mm, więc nie mam pokonać bossa ogólnie. Weźmy na dzikie dżung-, dzikie dżungle. Dzikie dżungle. <gasps> Okej. Mm, będziemy sobie trochę pogramy. Ej! Dobra, gonią. Nie zbieram czteru słoni. Boże, to trzy już przesada. Przepraszam, że tak wolno. A drapie drapak mój kot, jakby co. Żeby nie było. A ja ogólnie jem. Akurat ryś u mnie to nie jest ani złe, ani dobre konto. A szczerze mówiąc, ja nie chcę temu kontowi bijać levela. Nie zależy mi na tym. Ojcz. Coś trochę mi na tym zależy, ale nie bardzo.
A fajnie. Fajnie musi się ptakiem. Tak, ptakiem naprawdę musi się fajnie grać. Ale ogólnie napiszcie, czy może byście chcieli właśnie taki odcinek, że na przykład jakiś gość specjalny będzie. Bo ja mam nawet w sumie nie jednego, a dwóch ochotników. Więc może byśmy pograli. <laughs> On biedne słonisko. Ja stoję, śpię. A mój pet zabija. Aha, mój, mój kot. O. Mój kot zamknął drzwi. So funny. A dodam ją. Daj, wyzywamy ją na bitwę. Ha. <laughs> To zabij mnie, słoniu. Nie, dlaczego bardzo ją chcę wyzwać na bitwę. Jakoś tak. Hmm. O. Tego ziomka tutaj, czy ziomeczkę. A nie, w sumie... Nie. Bo on mm, w sumie lata, bo to ma przewagę. Ziomeczku. Ha, ha, ziomeczku. Ziomeczku. Czy ja? Myślę, czy ja cię pokonam? Brak odpowiedzi. Ziomeczku, ja ci nie dam spokoju. Jedź jeszcze dalej. No. A, głupi jesteś. Za przeproszeniem. Jeżeli oglądasz ten odcinek, to bardzo przepraszam. Smutno mi. <laughs> Przytuliła się mała do drzewa i siedzi. Hmm.
Hmm. Oni w sumie chyba idą na bossa. Ej. Jeżeli w tym odcinku pokonamy bossa, to ja będę w szoku. Hmm. Pokonamy bossa w szybkim tempie? To dobry pomysł. Zobaczymy, ile zabierają na razie. I wtedy. Bo ja też nie mam za dużo czasu. Zobaczymy, czy gracze są silni. Nie no, ale w sumie na życie tam jest ich tak mało. Dobra. Pokonamy jeszcze go. Tego orangutana. No. Na tym w sumie chyba koniec odcinka, bo widzę, że oni się tam wcale nie zabierają. Choć w sumie ktoś tam stoi. Może wam w szybkim tempie nagram. A nie, oni raczej do niego nie mają zamiaru iść. No dobra. Widać, oni niezbyt mają zamiar tam iść. Hmm. W ogóle to się da odwiedzać. Ten zamek, tak mi się wydaje. Czy tam się da od góry? Może? Nie wiem w ogóle, jak się gra na tym. W ogóle mam zamiar nagrać odcinek Przemierzam świat orłem. Więc zobaczymy, co tam się kryje. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu. No i widzimy się w kolejnym. Pa!